W ów sentymentalizm, który zrobił człowiek ze świętem Bożego Narodzenia, wkracza Bóg ze swoją jednak bezwzględnością. Dlatego, że no, na to stać jest człowieka. Zresztą, kiedy zaczniemy oglądać przygotowania do świąt Bożego Narodzenia, to jednak więcej krzątamy się wokół spraw odnoszących się do tego świata i więcej krzątamy się wokół spraw odnoszących się do naszego żołądka, już nawet nie do całego ciała. Może ktoś na prezent dostanie płyn do mycia, ale w większości to całe przygotowanie przedświąteczne w dziewięćdziesięciu procentach, jeśli nie więcej, to ma na przede wszystkim zaspokojenie takie czysto kulinarne człowieka. Nawet wypracowaliśmy swoistą tradycję, którą, której trzymamy się, mój Boże, jak Żydzi swojej. Dwanaście potraw, pogański zwyczaj biegania po targowisku i ściągania gałązek jemioły, żeby się później całować pod nią, zawieszoną gdzieś tam u powały własnego domu. I wiele różnych rzeczy, bardzo sympatycznych, ale no właśnie, jaki one mają związek z tym, co jest bądź co bądź, niczym innym, jak przejawem, objawieniem, znakiem miłości Boga do nas. Bo przecież kiedy patrzymy na Jezusa Chrystusa, kiedy pozwolimy na to, żeby nasz rozum przyswoił sobie to, co Bóg nam powiedział o sobie, o swoich zamiarach, o swoim zamyśle, o swoich postanowieniach i jednocześnie, no, kiedy nagle stajemy się świadkami wdrażania w życie, to bardzo mocne, ta modne takie powiedzenie w dwudziestym pierwszym wieku, Bożego projektu. Nie mówię o procedurach, o projekcie teraz.
To przecież ten, który leży w żłobie, jest właśnie wypełnieniem się Bożego planu. Nie w stosunku do Boga, bo w nim nie ma najmniejszej zmiany. I też musimy sobie to zawsze uświadamiać, że nasz grzech, nasz bunt wobec Boga nie wyrządza żadnej szkody Bogu. Poza właśnie tym, który z miłości do nas stał się człowiekiem. Jego dotknęła, jego ciała, jego doczesności, no właśnie tego, w czym był podobny do nas we wszystkim. Rzeczywiście to uległo destrukcji z woli działania człowieka. Ale nasz grzech nie dokonuje żadnej zmiany w Bogu, tak jak również żadnej zmiany w żaden sposób, w najmniejszy sposób nawet, nie ubogacają Boga nasze dary ofiary. Będę teraz troszeczkę mało przyjemny. Nasza obecność w Kościele Bogu nic nie dodaje. Nic. Nic nie może nawet dodać do Jego doskonałości. A zatem właśnie cały Boży zamysł miał na celu każdego z nas. To ze względu na nas. Słyszymy zapowiedź w Księdze Rodzaju, już niejednokrotnie ona się dopominała uwagi w naszym rozumie. Wprowadzam nieprzyjaźń, to dialog Boga z diabłem, bo człowiek już był głuchy na Boże objawienie. Głuchy albo niezainteresowany tym, co Bóg mówi, bo to jest, no właśnie, skutek grzechu nie w Bogu, ale w nas. Dlatego to warto zwrócić na to uwagę, że Bóg rozmawia ze złym, nie z człowiekiem. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę. Między potomstwo twoje a potomstwo jej, ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Tutaj dotykamy no właśnie tego Bożego projektu, już niech tak będzie.
Ale ze względu na, to, na co? No właśnie po to, żeby odzyskać człowieka dla siebie. Bo jeżeli wyparuje nam z naszej pamięci cel naszego powołania do istnienia, czyli stworzenia, po co Pan Bóg stworzył człowieka? Mój Boże, kiedy otwieramy stare katechizmy i tak sobie je czytamy, to tam jest to pytanie, po co Pan Bóg stworzył człowieka? No po to, aby stworzył człowieka dla siebie, aby człowiek oddawał Bogu należną mu chwałę. Co to znaczy? No to znaczy, żeby człowiek już tak na skróty idąc, klękał przed Bogiem, a nie kazał Bogu klękać przed sobą. Chociaż kiedy no właśnie dotykamy tajemnicy wcielenia, tego wypełnienia się Bożego projektu, coraz bardziej to zdanie lubię, to w tym Bożym projekcie, popatrzcie, warto sobie uświadomić to, zobaczyć. Bóg w Jezusie Chrystusie, mówimy, zniżył się do naszego poziomu. Tak. Kiedy patrzymy na tajemnicę wcielenia, na sprawność wewnętrzną Jezusa Chrystusa, to On klęknął przed człowiekiem, żeby mu umyć nogi. Nie możemy tego nie widzieć, bo nie obudzi się w nas no właśnie to święte zażenowanie, które jest niezmiernie ważne do zbawienia, do nawrócenia, żeby się zawstydzić we własnych oczach, sobą niejednokrotnie. Doświadczenie właśnie tego, że Bóg klęknął przed nami, klęka przede mną, żeby poprosić mnie, bym zechciał wrócić do domu Ojca, który jest w niebie. To wszystko dzieje się dzięki, no właśnie, owemu Bożemu Narodzeniu. I popatrzcie, jak potrzeba naprawdę zmienić proporcje w naszym adwencie, który już został ukradziony, albo myśmy go po prostu sprzedali za kilogram karpia, albo Bóg wie co.
Ale żeby odmienić te proporcje, żeby dziewięćdziesiąt procent naszego życia przed Bożym Narodzeniem i przed Wielkanocą było poświęcone dla nieśmiertelnej duszy, bo to ona ma być zjednoczona z Bogiem. I już jest zjednoczona z Bogiem od sakramentu Chrztu Świętego, a nie odwrotnie. Lubię to powiedzenie jednego z moich profesorów, ksiądz Wiesław Kądziela, żyjący jeszcze, który zawsze powtarzał się i powtarzał nam przed świętami Bożego Narodzenia i Wielkiej Nocy. Chłopcy, pamiętajcie, żebyście te święta przeżyli, a nie przeżuli. Duża różnica. Przeżyć święta albo je, no właśnie, przejeść, przeżuć. Przechodząc do poziomu przeżuwaczy.